Witaj, nazywam się Dennis Crane. Będę twoim stałym rozmówcą na każde zaplanowane wystąpienie. Rozpoczynam nagranie teraz. Agent Crane. Rozpoczęcie nagrania jeden. Data to... Twoje imię to... Powtórzę. Twoje imię to... Dlaczego byłeś w zamkniętym pokoju w pizzerii Freddy Fazbear? Czy wiesz, jak długo byłeś w tym pokoju? Możesz grać w cichą grę ile chcesz. Wiemy, że potrafisz mówić. Nagrywaliśmy każdą sekundę przez ostatni tydzień. Kim są Henry i Michael? Okej, myślę, że dobrze tutaj się zatrzymamy.